Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Nowe formaty, to tym zamierzam je zachęcić do oglądania mnie w ogóle i samochodów w szczególe.
Cześć, Łukasz wyglądało. Mam kilka pytań.
Cześć.
Tak, jakie są mniej więcej stawki afiliacyjne? Czy one się różnią od produktów? Jakie są, skąd bierzesz ruch? Czy to jest SEO, direct, czy kupujesz ten ruch, czy social media? W jaki sposób po prostu zapewniasz sobie ruch wokół tego kontentu? Jak to ci się spina po prostu i ruchowo, i jeżeli chodzi o procent z afiliacji?
Jasne. Okej. Jeśli chodzi o prowizję od afiliacji, to zależy od programu, to zależy od tego, czy promuję Zalando czy AliExpress. I zapewne nie zdziwi cię fakt, że AliExpress daje lepsze stawki, ale też go nie zamierzam promować, bo uważam, że jest tam za dużo rzeczy, które są kontrowersyjne z mojego punktu widzenia. Jak chodzi o ruch, jest spory ruch bezpośredni, jest też ruch SEO na kilkudziesięciu, może kilkuset już w tej chwili tekstach, które no, szczególnie dobrze się wypromowały. To są między innymi teksty poradnikowe, takie no, nazwijmy to około spożywcze, przypuśćmy dania do pracy. Tam bardzo dobrze performują linki do Ceneo, gdzie są jakieś lunchboxy i tego typu rzeczy. Jasne.
A który z nich jest takim najlepszym evergreenem, czyli ten, który napisałaś jakiś czas temu i który ci wciąż przynosi najwięcej pieniędzy? Czy masz i jakby prowadzisz statystyki tego? To jest z czystej ciekawości, co po prostu...
Oj, wiesz co, <laughs> z głowy trochę trudno byłoby mi to powiedzieć. Na pewno ten rzeczywiście przegląd dań do pracy jest wyjątkowo dobrze wypozycjonowany. Dobrze go napisałam, dobrze go wyseowałam. No poza tym to jest tekst, który już ma parę lat, jak sądzę. Ale są też inne, są też poradniki antypodróbkowe, bo tym też się zajmuję, jak widziałeś, podróbkowo wielkie, bo nadal wszyscy chcą wiedzieć, jak rozpoznać oryginalne New Balance i jak rozpoznać oryginalne torebki Michaela Korsa.
Czy jeszcze jakieś pytanie? To ostatnie pytanie dla Ani.
To ja mam pytanie z kategorii fashion. Co to są te jeansy piramidy, co wspomniałeś?